No cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak wam obiecałem ostatnio, ale nie byłem pewny, tak jednak zdecydowałem się, ale to zdecydowałem się na nagranie odcinka, w którym poopowiadam wam o tym, jakie szanse według mnie miałyby dane postacie. Będzie tu mowa o bohaterach, którzy się ze sobą nie zmierzyli. I postanowiłem, że nie będzie ciągle o Palpatinie, mimo że oczywiście było ostatnio, bo było go bardzo dużo. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się walce Dartha Vadera i Yody. Zapraszam do oglądania. Na początku, wiecie, chcę, żeby były istotne chyba co najmniej dwie rzeczy. Po pierwsze, walka, o której będziemy mówić, będzie odbywać się, oczywiście to by musiało być za pomocą jakiejś nieznanej siły przeprowadzone, żeby sprawić, by mielibyśmy do czynienia z Darthem Vaderem w swoim primie, czyli oczywiście w powrocie Jedi. No i walczyłby on przeciwko Yodzie z Zemsty Sithów, bo uznajemy, że to właśnie wtedy mieli oni swój prime. A druga rzecz, nie mniej istotna, jest też taka, że chcę wam jasno też uświadomić, że akurat w przypadku takich dywagacji, gdy nie mamy konkretnego pojedynku na tacy, żeby przeanalizować, myślę, że bardzo trudno będzie tutaj, wiecie, jakoś specjalnie przybliżyć, kto mógłby tutaj naprawdę wygrać, bo tak na dobrą sprawę to są tylko takie luźne opinie i tak na dobrą sprawę to nie do końca możemy być pewni naszego zdania, zwłaszcza że tu akurat nie mamy do czego się odnieść i tu tak na dobrą sprawę dużą rolę grałyby pewnie konteksty. Podobnie zresztą jak w poprzednich walkach, o których wam opowiadałem, czyli w pojedynkach, o które miałem chęć wam umówić, tak tutaj no nie mamy kontekstu. A konteksty, jak wiecie, grają bardzo dużą rolę, przynajmniej w tych walkach, co do tej pory wam opowiadałem. No ale cóż, w końcu po coś ten odcinek powstał i mimo że ciężko będzie tutaj ocenić, bo zarówno nie znamy do końca całej potęgi zarówno Vadera, jak i Yody i jest to naprawdę trudne do ocenienia, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że mówimy o dwóch potężnych użytkownikach mocy, to jednak ostatecznie postanowiłem dla was nakręcić ten film i postarałem się wynaleźć parę drobiazgów, które być może okażą się ciekawostką. Zatem możemy, myślę, zaczynać.
Możecie się zapytać, jakich dokładnie środków użyjemy, aby zmierzyć potęgę zarówno Vadera, jak i Yody. No, tutaj ciężko będzie tak na dobrą sprawę to tak jednoznacznie rozstrzygnąć, ponieważ no jak wiemy, mamy tu do czynienia, z, tak jak mówiłem, z dwoma potężnymi użytkownikami mocy i tak na dobrą sprawę nie znamy pełnej potęgi tych obydwu bohaterów. Niemniej jednak istotne w tym wszystkim rolę będzie grał ich największy z czasem wróg, czyli oczywiście Imperator Palpatine. I żeby lepiej zrozumieć to, będziemy musieli odnieść się do, cóż, Palpatina z Powrotu Jedi. Myślę, że to jest dobry po prostu przykład, zwłaszcza że akurat Palpatine z Powrotu Jedi to jest po prostu w swoim prime. I tutaj w kwestii Palpatina z Powrotu Jedi, no to cóż, Palpatine z Powrotu Jedi tutaj mocno, ale to mocno jest wykoksowany, to jest po prostu najlepsza jego forma. I cóż, śmiem twierdzić, że Darth Vader jako uczeń Imperatora, no miałby z nim większe szanse zdecydowanie niż Yoda, ponieważ Yoda w pewnym sensie, i tutaj bardzo jest to istotne i myślę, że tutaj warto już zacząć wprowadzać moją, że tak powiem, wizję tego, jak bym sobie to wyobrażał, bo wydaje mi się osobiście, że Yoda w pewnym momencie po prostu zatrzymał się w rozwoju. Z czasem, jak oczywiście, wiecie, zakon Jedi zaczął podupadać. Myślę, że już wtedy zaczął troszkę mniej, nie wiem, już troszkę mniej zaczął taki być potężny w mocy, a co za tym idzie, po prostu, no nie był, wiecie, po prostu na tyle silny, na tyle potężny i też przede wszystkim nie miał chęci zmienić zakonu wokół siebie, co sprawiało być może jego słabnięcie w mocy i jakkolwiek oczywiście potem potrafił świetnie również walczyć na miecze świetlne, no to jednak mimo wszystko uważam, że akurat pod tym względem to na przykład szło mu to o wiele ciężej pewnie niż wcześniej, ponieważ choćby widzieliśmy w walce czy to z Dooku, czy to potem z Imperatorem, że no choć oczywiście rozbroił ich na miecze świetlne, to jednak chwilkę mu to musiało zająć i też bardzo szybko męczył się w walkach, co wyjaśniało na przykład, dlaczego nie potrafił do końca czy to Dooku powstrzymać, czy Palpatina. I to jest, myślę, też bardzo istotne w tych rozważaniach.
Myślę, że na swój sposób to, że Yoda po prostu był zaślepiony, to myślę, że to też wpłynęłoby na jego osąd sytuacji i prawdopodobnie też zlekceważyłby przeciwnika. A musimy pamiętać, że do takiej sytuacji już raz doszło i była tu mowa o Palpatinie z Zemsty Sithów, który to mocno urósł w siłę po rozkazie 66. I myślę, że Yoda popełniłby podobny błąd, przechwalając się do Vadera, że ten po prostu, że skoro tak potężny jesteś, dlaczego uciekasz? A prawda jest taka, że musimy zdać sobie sprawę z jednej tutaj rzeczy. No Vader to jednak był potężniejszy od Palpatina z Zemsty Sithów i to jest bardzo istotny fakt. Przede wszystkim musimy wiedzieć, że Vader jako wieloletni już uczeń Palpatina po prostu mógł lepiej znać Mrocznego Lorda niż ktokolwiek inny i wiecie, Vader poznał tyle tajemnic Palpatina podczas bycia jego uczniem i poza tym Vader sam szkolił siebie doskonale w mocy. Poza tym również jako Anakin Skywalker był wybrańcem, dlatego uważam osobiście, że jeśli miałbym rozstrzygać, kto miałby większe szanse na wygranie pojedynku, to byłby to Vader. Jego umiejętności szermiercze również nie stały na tragicznym poziomie. Musimy pamiętać też o jednej rzeczy, że jako Anakin Skywalker, no cóż, pokonał w walce na miecze świetlne i tutaj jest to oczywiście widoczne w samym filmie, samego hrabiego Dooku. A co za tym idzie, był on bardzo potężnym rycerzem Jedi w tamtym okresie, bo musimy pamiętać, że mówimy o Dooku z pokładu Niewidzialnej Ręki, a więc tego statku, wiecie, na którym porwano kanclerza, wiecie, Palpatina. <laughs> Więc no, to, że Anakin zabił Dooku i to widać, że choć walka nie była prosta, to jednak ewidentnie widać, że tam Anakin po prostu uwalnia swoją potęgę ciemnej strony i był w stanie pokonać Dooku. To jest bardzo, ale to bardzo istotna sprawa. I myślę, że przez to, że Anakin był w stanie pokonać Dooku, to z czasem, wiecie, Anakin zgłębiał tylko swoje techniki w walce na miecze świetlne, bo już jako rycerz Jedi w Zemście Sithów już miał dosyć spore osiągnięcie, biorąc pod uwagę to, że Dooku przez długi czas dotrzymywał kroku samego Yodzie, no to zaczynam podejrzewać, że choć oczywiście Yoda też od tamtego czasu musiał nieco urosnąć w siła, to jednak uważam, że już Vader, gdy stał się mrocznym lordem Sithów, to stał się o wiele spokojniejszy, stał się o wiele taki bardziej stonowany. Oczywiście ciągle używał swojego gniewu i tak dalej, ale nie był taki impulsywny jak Anakin. I po prostu myślę, że tutaj się wielu ze mną zgodzi, że po prostu jeśli chodzi akurat nie o Anakina, to choć był oczywiście potężny, to myślę, że Yoda by go rozbroił, bo po prostu Anakin nie potrafił kontrolować swoich emocji, nie do końca znał jeszcze wtedy na przykład jak przechodził na ciemną stronę, dopiero ciemną stronę mocy. Dlatego osobiście uważam, że jakby doszło do spotkania Vadera w swoim prime z Yodą w swoim prime, to uważam, że tutaj Vader no pokonałby Yodę. A głównie dlatego, że musicie pamiętać, że nie na darmo Palpatine przez to, że pokonał Yodę, to jeśli urósł jeszcze mocniej potem w siłę, a Vader się od niego uczył, no jestem, wiecie, w stanie uwierzyć, że Vader tutaj pokonałby Yodę, bo jakkolwiek oczywiście Palpatine też nie był, wiecie, no wiecie, Palpatine w Zemście Sithów no nie był mimo wszystko na tyle potężny, żeby zabić Yodę, bo musimy pamiętać, że ten pojedynek był wyrównany, ale jednak Yoda by go nie pokonał, nawet jeśli walka trwałaby o wiele dłużej. I Yoda pewnie zdawał sobie z tego sprawę i też choćby to, że wiedział, że to on zawiódł zakon, więc to też jest inna kwestia. Myślę, że tutaj Vader miałby po prostu... Myślę, że Vader, jakby nie patrzeć, gdyby doszło do tej walki, na przykład podmieniając Vadera z Imperatorem z Zemsty Sithów, po prostu, gdyby zamiast na przykład, widzicie, Yoda zamiast przyjść do Senatu, czy tam do biura po prostu, zamiast przyjść do biura kanclerza Palpatina, zobaczyłby Vadera i zacząłby z nim walkę, to myślę, że Vader z dużo większym doświadczeniem, myślę, znaczy może nie z dużo większym, ale równym doświadczeniem Palpatinowi, jednocześnie pamiętając, że Palpatine podczas wydarzeń z oryginalnej trylogii i ogólnie po prequelach rósł w siłę, zgłębiając, wiecie, też tajniki ciemnej strony mocy i też myślę, że udoskonalając swoje techniki w walce na miecze świetlne, bo musimy pamiętać, że Anakin miał spore osiągnięcia akurat w tej dziedzinie i potem choćby samo to, że był w stanie zabić wielu rycerzy Jedi w świątyni Jedi, myślę, że już oczywiście po przejściu na ciemną stronę mocy, nie mówiąc już potem jak polował na tych rycerzy Jedi po, wiecie, rozkazie 66, jak już był Vaderem. Dlatego myślę, że jakby na przykład taki Yoda napotkał na swojej drodze zamiast Palpatina Vadera, myślę, że wynik walki nie specjalnie różniłby się od tej filmowej, a rzekłbym nawet, że chyba nawet bardziej byłoby możliwe, że Vader by po prostu zmiótłby Yodę z planszy i byłoby to pewnie nawet o wiele bardziej widoczne niż w przypadku Palpatina, bo jakkolwiek rzadko zdarza mi się tutaj troszkę nie doceniać Palpatina, to tutaj akurat muszę przyznać jedną rzecz. Tutaj Vader był po prostu by lepszym koksem. Po prostu ewidentnie widać, że Vader w powrocie Jedi, no oczywiście, gdyby nie to, że dał się Luke'owi sprowokować, czy znaczy nie sprowokować, tylko po prostu on sprowokował Luke'a, to nigdy nie wiadomo, jakby się ten pojedynek zakończył.
No po prostu widzimy, że Vader w zbroi też miał spore osiągnięcia i też Vader jest trochę niedoceniany, bo ludzie mówią, że Yoda by użył jakichś swoich sekretnych technik, że on też nie był taki najgorszy. No oczywiście, że nie, ale myślę, że w tej walce grałyby też rolę dużą konteksty i na przykład, umówmy się, taki Yoda napotykający Vadera zamiast Imperatora, to byłby dopiero szok. I ja myślę, że wtedy Vader by wygrał, bo Vader, znając doskonale Jedi, doskonale też ucząc się od Palpatina i aż do samego końca tak naprawdę będąc jego uczniem, aż do momentu jego śmierci, no myślę, że miałby o wiele większe szanse z Yodą niż Palpatine z Zemsty Sithów, bo pamiętać musimy, że Palpatine mocno urósł w siłę, dlatego nawet nie wyobrażacie sobie, jak mocny był Palpatine w Powrocie Jedi. Dlatego jak już miałbym ostatecznie rozstrzygać, ale oczywiście pamiętajcie, to są tylko takie przypuszczenia, no to mimo wszystko postawiłbym na Vadera. Myślę, że Vader, prawda, zmiótłby Yodę z planszy. I to tyle, słuchajcie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapominajcie zostawiać suba, łapki w górę, komentarza. Do waszej dyspozycji oczywiście pewne rzeczy są. Ja wam dziękuję za oglądanie. To był taki pierwszy odcinek z po prostu serii takich pojedynków, co się nie odbyły. Czy będą kolejne odcinki? Nie wiem. To się okaże. Może, może nie, ale w każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czy to shortsowym, czy to długim. Cześć!